Chcesz coś zjeść? W ogóle wczoraj był melanż, co nie?
No, widać.
I trochę się odwaliła, ja się dopiero obudziłem trochę.
Lubię makrele. Ja jestem peskarianką.
Lubisz ten? Lubisz ryby? Dam ci śledzia, okej? Mogę ci dać też kanapkę, co nie? Bo z kolegą wczoraj na melanżu wymyśliliśmy kanapkę ze śledziem.
A nie, to chcę wody z ogórków.
Spoko.
Zdrowo i smacznie.
Miałem dla ciebie kwiatki. Proszę.
Miałeś. Dziękuję bardzo.
A jeszcze
To sam tu mieszkasz?
z kolegą.
Okej.
No, taniej wychodzi. Wiesz, Warszawa.
Razem śpicie?
Totalnie do siebie nie pasują.
Może kukurydzę.
Wezmę ogórka i się mnie nakarmisz.
Ania wyraźnie napiera.
To nie wiem, to masz.
Dominik się dystansuje.
Dziękuję.
Nie no, spoko, ale mogłaś całego zjeść przecież.
Robić głębokie gardło.
Możesz zrobić go.
Ciekawe. Jest z ręki, więc już jest ta bariera przełamana. Bardzo dobrze.
Po prostu weźmiemy się za ręce, patrz. Normalnie mogę cię obrócić. Normalnie mogę z tobą zatańczyć.
Dominik, atakuj! Do boju!
Seksownie tańczysz, wcale nie jesteś taki sztywny. Wystarczyło cię rozruszać.
No myślę, że tak. Musiałem cię rozkminić, co nie?